Wykonajcie ze mną ten pyszny obiadek. Potrzebne będą dwie piersi z kurczaka, które kroję wzdłuż na pół, sól, pieprz, czosnek, papryka. Tutaj mam ziemniaczki obrane. Piersi przyprawiam papryką, solą oraz pieprzem. Dodatkowo jeszcze sypię czosnkiem i układam ser, wędlinę, parówki, kto co ma, i zawijam w roladki. Do tego potrzebne są wykałaczki. Dodatkowo jeszcze solę, pieprze i na głęboki olej wrzucam na rozgrzane moje roladki. Smażę z każdej strony po 7 minut. Teraz zaczynamy 4 pomidory, które pokroiłam, i kilka ogórków konserwowych w pół talarki. Do tego dodaję łyżkę oleju, sól, pieprz i bazylię. Gdy roladki się już smażą z jednej strony, po 7 minutach przewracam na drugą stronę i tak będzie co 7 minut każda strona, aby dobrze się podsmażyły. W międzyczasie tak wyglądają. Tutaj już ziemniaczki są gotowe do odcedzenia. Gdy mięsko już jest obsmażone z każdej strony po 6-7 minut, podlewam je około 4 łyżkami wody i przykrywam pokrywką, aby dokładnie się jeszcze ser rozpuścił i mięsko od środka zmiękło. Przykrywam i zmniejszam ogień na minimum. I tak duszę to jeszcze ze sobą z 4-5 minut. Smacznego!